Dzień zmagań. Kolejny dzisiaj rozrzucanie wapna na ściernisko i podorywka. Rozrzucamy rozsiewaczem Motyl zero trzydzieści jeden M. Działa elegancko, dobrze rozrzuca. I jazda z motylem. Puszczę wam coś.
Bo ja się bawić chcę od rana do nocy, śpiewać, tańczyć i procenty sączyć. Bawić się od nocy do rana, razem ze mną cała wiara. Bawić się od rana do nocy, śpiewać, tańczyć i procenty sączyć. Bawić się od nocy do
Jest to nietypowy pług pięcioskibowy podorywkowy P Z pięć Słowik. Był też P Z siedem siedmioskibowy i z tym trzysta pięćdziesiąt pięć miałaby z nim ciężej, a z tym to się nudzi, bo to był robiony pod trzydziestki czy T dwadzieścia pięć. Wracamy na gospodarstwo na następny odcinek. Już umyję Ursusa, bo będą sianokosy, potem jeszcze parę akcji i w końcu orki właściwe tak zwane zimowe. Zostawiamy sobie pług tu w kwiatach. Dobra, dzięki za oglądanie.